Dzisiaj bardzo ważny temat z punktu widzenia bunkai i wielkie nieporozumienie karate. Termin uke. Termin uke. Ja byłem uczony, że uke oznacza blok, ewentualnie zerwanie. Zerwanie uchwytu to była taka definicja wyprowadzona, jak sądzę, no wszystko na to wskazuje, prze, jako kontynuację rozumienia karate jako sztukę kopnięć i uderzeń, tak? Więc tylko, e, tylko blokujemy, mm, blokujemy techniki, więc dlatego mamy Jodan uke i ktoś nas uderza z góry, to mam Jodan uke i, i, i blokuję. Ale mamy też na przykład technikę Shotei uke e, i osoba, która mi to tłumaczyła, notabene, tak powiem, no jedna z legend karate współczesnego, nie będę mówił kto, bo to nie, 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 akurat to nie jest istotne, że, shote, że, że uke oznacza również zerwanie i w, w przypadku, kiedy jest to e, shotei uke, to ciężko się spodziewać, że uderzenie w pełnym locie i my zablokujemy w ten sposób. Aczkolwiek jestem przeciwne, przeciwnego zdania, bo nam ta, takie rzeczy wychodzą, e, wychodzą w walce, zresztą nie tylko nam, bo obserwujemy to i na zawodach, tak, gdzieś tu zbicia, sparowania, na turniejach, e, a my nie jesteśmy nikim specjalnym, wychodzi to ku, ku, kupie innych osób, więc e, jest to możliwe, ale przytaczając tamten tok rozumowania, to jest mało prawdopodobne, więc tu na przykład atakujemy uke, znaczy zerwanie. No już ta, ta druga tutaj tłumaczenie uke już nas przybliża do tej szerszej, do tej właściwej interpretacji e, terminu, ale to jeszcze nie jest to, to jest jeszcze dość daleko. Teraz jaka jest właściwa interpretacja terminu yy, rzucająca światło na, na bunkai i oyo, czyli e, analizę i zastosowanie e, poszczególnych e, ruchów w karate, ruchów w kata, czy kata jako całości. E, tu, tutaj do takiej kilku znaczeń innych sobie teraz przejdziemy. Uke, uke w seksie. <laughs> W seksie też jest uke. U Japończyków jest to termin. Tutaj za tego nie wiedziałem, to tego dowiedziałem się nie, nie, zaś, nie zaś tak dawno, także to stanowi bardzo fajne uzupełnienie naszych, naszych przemyśleń, bo o tym, co myśmy wiedzieli, to będzie za chwilkę. Więc w seksie podziękowania dla Tomasza Kuszewicza, instruk- głównego instruktora, założyciela klubu Zielony Smok w Opolu, także jeśli chcecie tam na zajęcia aikido, kendo, brazylijskie jiu-jitsu, M M A, fitness i cała masa różnych fajnych rzeczy, także polecamy tam, tam trening, profesjonalna kadra. E, Więc on mi powiedział, że w seksie też jest uke i jest tori, bo to jest druga strona medalu. Uke to jest otrzymujący, biorący, przyjmujący, a tori to jest dający, nadający.
Więc mamy to w seksie, w judo mamy uke i tori. Uke to jest ten, który jest zawsze pomiatany, tak? Bo on jest przyjmującym technikę, a tori to jest ten dający technikę, zadający technikę, zaczynający technikę. Eee, tak? Więc uke, uke to jest przyjmujący, tak? Więc to jest przyjmujący, więc jodan uke, e, shotei uke, shuto uke, wszystko inne to jest dany sposób przyjęcia ataku techniki przeciwnika. To jest bardzo ważne, więc uke to nie jest stricte blok, nie jest zerwanie, nie można się do tego ograniczać. Tu jest ważny kontekst. Japoński jest językiem kontekstowym, kontekstonalnym, jakoś tak. Eee, więc tutaj czy dany ruch będzie sztywnym blokiem, czy zerwaniem, skruszeniem, złamaniem, czy miękkim przyjęciem, przekierowaniem, to wszystko jest uke, ale jakim uke dokładnie, to tłumaczy nam kontekst całego kata, więc trzeba rozpatrywać całe kata. I teraz, jedna i ta sama technika może być, może być uke miękkim, przekierowującym, może być uke twardym, łamiącym, niszczącym, blokującym. I, i tu, tu, są, tu, tu są, tu są różne przykłady. Możemy haito uchi uke przyjąć sobie technikę. Eee, ręka prowadzona w ten sposób. Haito uchi uke to nam mówi tylko tutaj o, o tej powierzchni, co nie znaczy, że to jest powierzchnia aktywna działająca. Chodzi tylko o ułożenie, e, o ułożenie ręki. Więc teraz haito uchi uke może być e, wykorzystane do, do ataku, bo jest to przyjęcie ataku przeciwnika, więc na przykład przeciwnik tutaj gdzieś atakuje, tak, jest okrężnie. Jest, pracujemy jedna ręka, tak, często wykonywane haito uchi uke jest w ten, w ten sposób. Więc mamy tutaj jedną rękę, wychodzi jedna ręka, przyjmuje jego technikę, druga wychodzi, bach, tak? Mam haito uchi uke, jest to przyjęcie techniki, aczkolwiek widzimy, tu nie ma jednego bloku, jednej techniki, tylko to jest, to jest cała sekwencja ruchowa, gdzie występuje blok, jeszcze dobrze jest. Teraz to możemy zrobić na dwa sposoby, możemy zrobić twardo, bo z jednej strony tutaj mamy haito uchi uke, a tu mamy shuto uke. I teraz shuto, shuto uke możemy zrobić miękko, żeby tylko zamortyzować, prze, prze, przeciągnąć po prostu swoją rękę. Ja go tu nie zaciągnę, tak? Bartek to robi tylko z tego względu, żebyście zobaczyli kierunek, kierunek ruchu, tak? Mojej ręki, żeby podkreślić ruch mojej ręki, więc jest tu miękko i tam jest atak, po prostu żeby go wpuścić tutaj w siebie. Może być na sztywno, czyli od razu jest atak na jego rękę, tak? Jest hop, tutaj, tu mamy y, punkty spustowe, tutaj na bicepsie, tu mamy nerwy, więc po prostu robiąc to w ten sposób, tam mogę zaatakować i wejść tutaj, yy, więc mamy ten sposób uke. Teraz yy, shuto uke może łatwo się przerodzić w kake uke, tak? Czyli technikę zahaczającą i tutaj już konkretnie zaciągam, hop i wchodzę, i wchodzę tam. Także mamy, zobaczcie, mamy jedną technikę, Yy, a tyle różnych możliwości zastosowań. To wszystko jest uke. To wszystko jest uke. Także pamiętajcie przy, yy, przy, przy, przy rozpatrywaniu zastosowań karate i w ogóle przy walce. Uke to nie jest yy, tylko, to jest tylko, to jest termin. To jest termin tylko i wyłącznie, a nie konkretny dany sposób yy, zachowania, yy, wyprowadzania techniki yy, i, i to tylko obronnej, tak? Bo to nie yy, uke polega na przyjęciu ataku, a czy my jednocześnie zrobimy, czy my zrobimy tylko, yy, tylko akcję defensywną albo akcję ofensywną jako przyjęcie ataku, albo łączenie akcji, tak? Bo Jodan uke, mamy technikę, tak? Partner mnie nie uderza, partner na przykład mnie tylko trzyma, albo nic nie robi, może mnie trzymać i robię co? Technikę uke, czyli przyjęcie jego ataku, przyjęcie robię, ale przyjęcie polega na tym, że łamię mu szczękę, tak? Jest to przyjęcie, jest to przyjęcie jego ataku, jest to prze, przekierowanie yy, jego ataku. Przyjąłem go poprzez atak, więc to jest uke. Może napowiecie, że no ale tu trzyma, to mnie zaatakował. Wcale nie musi mnie trzymać, jest jakaś sytuacja, widzę, że tutaj się robi ciepło, yy, przychodzi kilka, przychodzi kilka osób i również mogę wykorzystać. Teraz nie ma najmniejszego śladu ataku fizycznego, podkreślam fizycznego, aczkolwiek atak już nastąpił dawno temu, tak? Yy, tu zapraszamy na stronkę Praktyczne Sztuki Walki, tam głębiej w to wchodzimy. Karate się bardzo świetnie w to wpisuje. Eee, więc stojąc po prostu tutaj, przepraszam, nie chcę problemów, bach. I też wykonałem technikę Jodan uke. Było to przyjęcie ataku, było to przyjęcie ataku, yy, reakcja na, na zagrożenie. Także pamiętajcie o tym aspekcie, to naprawdę zmienia sposób, jed, to jest jedna jedyna definicja uke, yy, a zmienia, naprawdę zmienia sposób patrzenia na, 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 na karate. W zasadzie to by wystarczyło za definicję, za definicję całego bunkai, tak? Jeśli znacie yy, w ten, to, to co my przedstawiliśmy, znacie ten termin uke, to co my przedstawiliśmy, przedstawiliśmy, to już to stanowi punkt wyjścia do całego bunkai, wywraca całe karate obecne do góry, yy, do góry nogami. Oczywiście nie mówię, że trzeba rezygnować z, z walki turniejowej, czy Kyokushin, czy, czy jakiejkolwiek innej, tak? Bo w jakiś sposób trzeba się zmierzyć, poczuć konfrontację, także my tego nie przekreślamy. Yy, chodzi tylko o praktyczną stronę, o użytkową, o użytkową stronę, bo na zewnątrz nie będziemy się tłuc tutaj, tutaj, tylko zrobię bach i kończę, kończę starcie, tak? E, to tyle, to tyle, to tyle na dzisiaj. E, także musicie wybaczyć, że tutaj towarzyszył nam Lord Vader i, i Stormtrooperzy. E, I oczywiście tego nie widać, ale nieodłączne skarpety. E, ja mam jeszcze koszulkę pod tym, także bardzo przepraszamy. Czujemy się niesamowicie winni. Eee, rośnijcie w siłę, trenujcie swoje, trenujcie swoje bunkai i praktykujcie swoje oyo. Rośnijcie w, w siłę i bawcie się dobrze.
W szyję też rośnij.
W szyję też, w szyję też możecie.